Witam. W dniu dzisiejszym chciałem omówić wszystkie trzy grupy energetyczne, czyli grupa pierwsza elektryczna, grupa druga cieplna i grupa trzecia gazowa. Co dany punkt w danej grupie oznacza? Jest to problem, który no, oczywiście wynika z tego, że nie wiemy, co zaznaczyć na wniosku, no i później albo nie otrzymujemy tego punktu, albo po prostu no, źle żeśmy zaznaczyli dany punkt. No i teraz grupa pierwsza elektryczna. Urządzenia prądotwórcze przyłączone do krajowej sieci elektroenergetycznej bez względu na wysokość napięcia znamionowego. Oczywiście punkt pierwszy. Tak? Są to urządzenia, które produkują prąd i oddają go do publicznej sieci, czyli generatory w elektrowniach, panele fotowoltaiczne. Punkt drugi. Urządzenia, instalacje i sieci elektroenergetyczne o napięciu znamionowym nie wyższym niż jeden kilowolt. Obejmują one instalacje domowe, przemysłowe, sieci elektryczne, silniki, oświetlenie, a także odbiorniki energii. Punkt trzeci. Urządzenia i instalacje i sieci elektroenergetyczne o napięciu znamionowym wyższym niż jeden kilowolt i napięciu znamionowym nie wyższym niż trzydzieści kilowoltów. Dotyczy to instalacji średniego napięcia, na przykład rozdzielnie, transformatory, stacje, które zasilają większe obiekty przemysłowe i osiedla. Punkt czwarty. Urządzenia, instalacje i sieci elektroenergetyczne o napięciu znamionowym wyższym niż trzydzieści kilowoltów i napięciu znamionowym nie wyższym niż sto dziesięć. Dotyczy to sieci średniego napięcia i wysokiego napięcia, do których przyłączone są duże zakłady przemysłowe, centra handlowe i inne obiekty o dużym zapotrzebowaniu na moc. Punkt piąty. Urządzenia, instalacje i sieci elektroenergetyczne o napięciu znamionowym wyższym niż sto dziesięć kilowoltów. Dotyczy to największych instalacji, na przykład linii przesyłowych i stacji elektroenergetycznych najwyższego napięcia, które stanowią szkielet systemu energetycznego kraju. Punkt szósty. Zespoły prądotwórcze o mocy wyższej niż pięćdziesiąt kilowatów, czyli kwalifikacje do pracy z dużymi agregatami prądotwórczymi, które służą jako źródło zasilania awaryjnego w szpitalach, zakładach produkcyjnych czy na imprezach masowych. Punkt siódmy. Urządzenia elektrotermiczne. Dotyczy urządzeń, które przekształcają energię elektryczną w ciepło, na przykład piece elektryczne, nagrzewnice, spawarki czy zgrzewarki. Punkt ósmy. Urządzenia do elektrolizy. Uprawnienia do pracy z urządzeniami, które wykorzystują prąd do procesów chemicznych, na przykład do produkcji metali, chloru czy wodoru. Punkt dziewiąty. Sieci elektryczne oświetlenia ulicznego. Kwalifikacje do obsługi i konserwacji instalacji oświetlenia ulicznego, w tym szaf sterowniczych i latarni. Punkt dziesiąty. Elektryczna sieć trakcyjna. Obejmuje instalacje zasilające pojazdy szynowe, na przykład pociągi, tramwaje, trolejbusy. Punkt jedenasty. Elektryczne urządzenia w wykonaniu przeciwwybuchowym. Dotyczy urządzeń zaprojektowanych do prac w strefach zagrożonych wybuchem, na przykład w kopalniach, zakładach chemicznych czy na stacjach paliw.
Punkt dwunasty. Urządzenia umożliwiające magazynowanie energii elektrycznej i jej wprowadzanie do sieci o mocy wyższej niż dziesięć kilowatów. Są to uprawnienia do obsługi dużych magazynów energii, które powstają na przykład do gromadzenia energii z fotowoltaiki. No i punkt trzynasty. Aparatura kontrolno-pomiarowa oraz urządzenia i instalacje automatycznej regulacji sterowania i zabezpieczeń wymienionych w punktach od jeden do dwunastu. Dotyczy to przyrządów pomiarowych, systemów sterowania automatyki przemysłowej, zabezpieczeń, które są integralną częścią większości instalacji elektrycznych. Grupa druga, grupa cieplna. Oczywiście w tej grupie mamy punktów dwadzieścia jeden. I teraz mamy punkt pierwszy, drugi, trzeci, kotły. Co to jest kocioł? Kocioł jest to urządzenie, które podgrzewa wodę lub parę. Nie muli-, nie mylić z punktem dziewiętnastym piecem, bo piec nie posiada wody. Tak, czyli punkt pierwszy, drugi i trzeci. Oczywiście mamy tutaj podział tych kotłów od pięćdziesięciu kilowatów do pięciuset kilowatów, od pięciuset kilowatów do tysiąca ośmiuset, no i punkt trzeci powyżej tysiąca osiemset kilowatów, czyli to są już duże kotły. Punkt czwarty i piąty. Dotyczy on sieci instalacji cieplnych rozróżnianych na podstawie przesyłu ciepła. I znów mamy tutaj punkt czwarty od pięćdziesięciu kilowatów do pięciuset, czyli na przykład mniejsze sieci, na przykład w obrębie jednej fabryki lub osiedla. Powyżej pięciuset duże miejskie sieci ciepłownicze dostarczające ciepło na przykład do całych dzielnic. Później mamy turbiny. Punkt szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. Tak? Co to jest turbina? Jest to urządzenie, które zamienia nam energię kinetyczną w energię mechaniczną. Tak? Czyli to jest napęd turbiny, które później jak gdyby mamy napęd generatora, tak? Ale turbina. I te turbiny też są podzielone. Tak? Punkt szósty jest od pięćdziesięciu kilowatów do piętnastu megawatów. Punkt siódmy od piętnastu do stu. Punkt ósmy od stu do pięciuset megawatów i punkt dziewiąty powyżej pięciuset megawatów. Później mamy punkt dziesiąty i jedenasty. Dotyczą przemysłowych urządzeń odbiorczych wykorzystujących parę i gorącą wodę, jak wymienniki ciepła, suszarnie czy inne urządzenia technologiczne. I też mamy tutaj podział. Punkt dziesiąty od pięćdziesięciu do pięciuset i punkt jedenasty powyżej pięciuset. Punkt dwunasty i trzynasty obejmują wentylację, klimatyzację, urządzenia chłodnicze rozróżniane mocą, ponieważ większe systemy wymagają bardziej zaawansowanej wiedzy na temat czynników chłodniczych i systemów sterowania. I też mamy punkt dwunasty od pięćdziesięciu kilowatów do pięciuset, no i punkt trzynasty powyżej pięciuset. Punkt czternasty i piętnasty odnoszą się do pomp, sap, wentylatorów i dmuchaw. Tak? I też mamy tutaj podzielony punkt czternasty od pięćdziesięciu kilowatów do pięciuset kilowatów, punkt piętnasty powyżej pięciuset.
szesnaście i siedemnaście dotyczą sprężarek oraz instalacji sprężonego powietrza i gazów technicznych, od małych kompresorów przemysłowych po duże stacje sprężania gazu. Tak, i też mamy tutaj, musimy sobie jak gdyby odpowiedzieć na jedno pytanie, tak? Co to są gazy techniczne? Też na przykład mamy na przykład wodór. Tak? I ktoś powie, gdzie on się znajduje? On się właśnie znajduje w przypadku, gdy gaz służy do chłodzenia, czyli na przykład tak jak wodór w elektrowni, no to on się znajduje właśnie tutaj, w tym punkcie dotyczącym sprężarek i nazywa się gazem technicznym, ten wodór. Jeżeli wodór byłby spalany, byłby w grupie trzeciej. I też mamy tutaj sprężarki od dwudziestu kilowatów do dwustu i punkt siedemnasty powyżej dwustu. Później mamy punkt osiemnasty. Odnosi się on do urządzeń do składowania, magazynowania paliw o dużej pojemności, które są kluczowe dla bezpieczeństwa energetycznego na przykład elektrowni, czyli na przykład place nawęglania powyżej stu ton. Punkt dziewiętnasty. Dotyczy pieców przemysłowych o mocy powyżej pięćdziesięciu kilowatów. Tak, czyli na przykład gdzieś w hutach, w piekarniach. I teraz mamy punkt dwudziesty. Tak, urządzenia umożliwiające przechowywa-, przechowywanie ciepła lub chłodu w celu późniejszego wykorzystania mocy. Też tutaj możemy po prostu mieć różnego rodzaju magazyny przechowywania ciepła. No i punkt dwudziesty pierwszy, tak, obejmuje aparaturę kontrolno-pomiarową i urządzenia automatycznej regulacji. Czyli grupa druga. Grupa trzecia, grupa gazowa. I teraz mamy tych punktów dziesięć. Tak? Punkt pierwszy. Urządzenia do produkcji paliw gazowych, generatory gazu. Dotyczy to urządzeń produkujących gaz na przykład z biomasy, węgla lub innych surowców. Punkt drugi. Urządzenia do przetwarzania i uzdatniania paliw gazowych. Odnosi się do stacji, które obrabiają gaz lub inne gazy, aby dostosować ich parametry do użytku. Przykładami są na przykład stacje do rozprężania, oczyszczania gazu czy jakieś mieszalnie. Punkt trzeci. Urządzenia do magazynowania paliw gazowych. Dotyczy wszelkich zbiorników instalacji przeznaczonych do przechowywania gazów zarówno w postaci płynnej, jak i sprężonej. Punkt czwarty i piąty. Sieci gazowe. Te punkty odnoszą się do gazociągów i związane są z nimi na przykład na podstawie ciśnienia gazu. Tak? Czyli mamy punkt czwarty o ciśnieniu do, punkt piąty o ciśnieniu powyżej zero przecinek pięć. Punkt szósty. Urządzenia, instalacje gazowe. Podobnie jak w punktach czwartym i piątym, kluczowym kryterium jest tutaj ciśnienie. No i później mamy punkt ósmy. Przemysłowe odbiorniki paliw gazowych o mocy wyższej niż pięćdziesiąt kilowatów. Obejmują one piece, palniki, kotły i inne urządzenia, które wykorzystują gaz do celów produkcyjnych. Limit mocy to jest pięćdziesiąt kilowatów, to próg, od którego wymagane są właśnie już uprawnienia.
Punkt dziewiąty. Turbiny gazowe. Dotyczy urządzeń, które przekształcają energię spalonego gazu w energię mechaniczną, a następnie zazwyczaj w energię elektryczną. Są one kluczowe w elementach w wielu elektrowniach. No i punkt dziesiąty. Aparatura kontrolno-pomiarowa. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby zdobyć wszystkie punkty, jesteśmy jedną z dwóch komisji w Polsce na tą chwilę, która posiada wszystkie punkty. Więc zapraszam. Dziękuję.